Witam Was cieplutko w domowym vlogu, <clears throat> dlatego też ścierki na grzejniku, tam dalej dramat, bo kuchnia to wiadomo dramat. Słuchajcie, wróciłam z pracy, wykąpałam się, przebrałam pościel i poodkurzałam, bo słuchajcie, mam w domu tragicznego alergika. To, co się dzieje z Łukaszem, jaką ma alergię, to ja w życiu czegoś takiego nie widziałam. To jest jakiś cyrk i horror i koszmar. Więc ym, pozbywając się jak najbardziej można kurzu, no musiałam to wszystko zrobić. Słuchajcie, tak, zrobimy sobie później maseczkę, bo kupiłam sobie maseczkę, pokażę Wam, co sobie kupiłam też w Bootsie i pokażę Wam jedna nowość, która, którą dostałam, yy, która no, będzie fajna, na pewno będzie fajna, jeżeli tylko będzie pogoda i słońce, to na pewno będzie to super rzecz. Yy, jeśli taki update, jeśli ktoś by się pytał o moje kwiatki, to sprawa wygląda tak. Ten już całkiem zdechł. Ten jest w trakcie zdychania. Natomiast ten taki największy jeszcze się trochę trzyma. Tam mam jeszcze listki włożone tylko do samej wody w takim kieliszku, bo mm, nie wiem, może upuszczą korzenie prędzej niż w ziemi. Już nie wiem, kombinuję. Natomiast na ziemi widzę, że pojawiła się meszek pleśni. Także mimo, że nie podlewam wcale tego nie wiadomo jak, nie podlewam tych kwiatów nie wiadomo jak, zbadam ziemię codziennie, dotykam, cały czas jest wilgotna. Teraz ja się obrócę do was, tak. Kwiatki będą do was gadać. Ziemia jest cały czas, słuchajcie, wilgotna, a <clears throat> nie podlewam. A jakieś pierwsza pleśń się pojawiła. No nie. Nie komentuję i nie komentujcie też, proszę, <laughs> mojego ogrodniczego zacięcia. Dobra, słuchajcie, ja tak. <clears throat> Zrobię sobie kawę i chcę nagrać dla Was film. On będzie już na kanale, w momencie tego vlogu już jest na kanale, także zapraszam Was i teraz z której strony, nigdy nie wiem, chyba tutaj. <laughs> Chyba tutaj Was zapraszam. O historii, jak wzięłam trzy telefony na abonament, a raczej o tym, jak warto być zadłużonym w Anglii, <laughs> jak to się opłaca. No, także zapraszam Was, jeżeli jeszcze nie oglądaliście. A ja co? A ja idę zrobić tą kawę i nagram ten film i wtedy się do Was odezwę. Stanowisko pracy po nagrywaniu. <laughs> Słuchajcie, mimo że był to film gadany, typowa pogadanka, to i tak bajzel oczywiście musi być. A tutaj torba z Bootsa, to Wam zaraz pokażę, ja zaraz Wam pokażę. Jest przepiękna, to też jest e, właśnie mój zakup. Zaraz Wam pokażę, co ja tam dzisiaj upolowałam. Usiadłam i wzięłam się od razu za mm, obrabianie tego, e, tego filmu o tych telefonach. I słuchajcie, musiałam go tak pociąć, bo po prostu trwał dwadzieścia pięć minut chyba. Tragedia, ale zobaczcie, już się renderuje, także super, jest postęp. Już jest na kanale, tak jak mówiłam, jak to oglądacie. A ja mm, Zmienię sobie może miejscówkę, albo nawet tutaj może Wam pokażę. E, pokażę, bo światło jest w miarę dobre. Pokażę Wam, e, nie wiem co ja powiedziałam, że pokażę Wam, co ja tam zakupiłam w, mm, w tym, w Bootsie. Jak ja praktycznie nic nie kupiłam, dwie rzeczy. A w zasadzie, w zasadzie to pięć, ale to już Wam pokażę, o co mi e, konkretnie chodziło. Wzięłam torbę i słuchajcie, już Wam pokażę. Po co ja zaszłam do Bootsa, to jedyna rzecz, po jaką zaszłam, to jest farba do włosów, bo przecież już mam takie odrosty, że no... Nie pytajcie, w kamerze też to tak źle widzę, nie wygląda, na żywo jest dramat. Ale dzisiaj się nie będę farbować, będę się farbowała jutro, bo jutro jadę do... jest jutro jest sobota i niestety jadę do pracy, ale tak wyjątkowo, bo mam nową klientkę. E, także jadę do nowej klientki, nie chciałabym pojechać, wiecie, w kasku, w hełmie, po, z pomalowanym czołem. E, I to ta farba, którą sobie wzięłam, to jest L'Oréal Paris Preference, e, numerek trzy Brasilia. Czyli słuchajcie, dalej z uporem maniaka chciałabym iść w brąz. No ale dobra, no może w końcu, wiecie, już będę miała taki odrost, że gdzieś tam mi się te włosy pokryją tym brązem. No, ale kupiłam jednak ten, y, tą Brasilia, czyli ten kolor, na który farbowałam już ostatecznie i w którym chodziłam ostatni miesiąc. Chyba miesiąc. Y, I przy okazji druga rzecz, którą wzięłam, to zaraz sobie zrobię y, tutaj z wami, to jest maseczka y, Made in Korea i to jest, słuchajcie, chyba bootsowa. Maska w płachcie, kwiat lotosu i tygrysia lilia, nie wiem, jest coś takiego? Chyba jest. Tak wygląda maseczka. Ona była za funt pięćdziesiąt, chciałam wypróbować. Jest jakaś tam rozświetlająca. No zobaczymy, zobaczymy. Jest oczywiście podane, jak ją zastosować. Zobaczymy, zaraz sobie nałożę, zobaczymy jak te maski z Bootsa, bo nigdy w życiu nie miałam. I słuchajcie, to są te dwie rzeczy, które kupiłam, ale powiedziałam wam przed chwilą, że jest ich tak naprawdę pięć. <laughs> Bo słuchajcie, zobaczcie, co ja dorwałam. To było na półce z przeceną. Ta, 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 ta. <laughs> Zobaczcie, jaka torba. Ostatnio w ogóle y, mam jakąś fazę na, słuchajcie, torby y, takie zakupowe. Nie wiem, co mi odwaliło, coś mi się stało z głową, ale po prostu kolekcjonuję torby zakupowe. Także do mojej kolekcji trafiła <laughs> tylko kolekcja. Słuchajcie, trafiła taka torba z Bootsa, biała, w kropeczki, z różowym uszkiem, materiałowa. Ona jest oczywiście materiałowa, nie plastikowa. I słuchajcie, już wam pokażę metkę. Ta torba kosztowała piętnaście pensów, słuchajcie, piętnaście pensów. W związku z powyższym wzięłam trzy. <laughs> Nie, może uznacie, że jestem wariatka. No i może pewnie macie rację. Ale słuchajcie, pomyślałam tak, ona jest biała, więc pewnie szybko się będzie brudzić. A że jest fajna, to z myślą na lato, taką torbę na zakupy, właśnie tak sprawdzam, bo to już właśnie miałam, używałam i ją nawet postawiłam na ziemi, żeby znaleźć klucze, w sensie na ulicy, na chodniku, na, no przed domem, żeby znaleźć klucze w plecaku, jak wchodziłam do budynku. Ale nie, nie jest brudna, o dziwo. To jest taka, taka płócienna, to jest dosłownie płótno, płócienna torba. Fajna, powiem wam, wytrzymała będzie na pewno, bo Mateuszka szyte i to, co wam chciałam powiedzieć, to o, proszę bardzo, w takim rozmiarze ona sobie wchodzi do torebki, do plecaka, zabieram ją ze sobą codziennie i nie muszę kupować toreb, nie muszę brać tych foliówek. Brawo, Aga! Także tak się obkupiłam w Bootsie. <laughs> Wiem, szaleństwo. Okej, ja lecę sobie zmyję mm, twarz, bo w zasadzie to ja dzisiaj nie mam w ogóle na sobie makijażu. Znaczy nie mam w ogóle podkładu, mam tylko korektor pod oczami, rzęsy, no i trochę brwi. Gdzieś tam kredką pomazane rano, wiecie, na szybko. E, także ja sobie tylko przemyję twarz, nie będę zmywała oczu, żeby was tu nie stra... A, no i jeszcze na usta mam pomadkę. Znaczy w zasadzie to już resztki, bo jeszcze trochę zjadła od środka, jak widzicie. Mm, <clears throat> bardzo fajna pomadka z Max Factora, też wam później pokażę. Bardzo fajna, bo bardzo, bardzo trwała i matowa. Dobra, yy, idę umyć buzię i wracam do was, nakładamy maseczkę. Przyszłam tutaj, bo jednak tutaj jakoś lepsze to światło niż poprzednio, z poprzedniego kadru. <laughs> Więc okej, słuchajcie, otwieramy. Dziwnie się otwiera. O, o! Dobra. O Jezu, ona jest, słuchajcie, z białym, patrzcie. Z takim białym kremem jakby. Ja myślałam, że to bardziej taki żelik będzie, ale okej. Twarz mam trochę zaczerwienioną i tutaj te moje się zaogniły, bo przez pocieranie. Jak zmywałam. Mamy. Mamy to! Czy zostało tu dużo? E... Nie, dużo nie zostało tej, tej esencji. Dobra, słuchajcie, tej e, masek w płachcie nie robiłam już sto lat. Także mogę sobie z tym nie poradzić. <laughs> Może mnie to przerosnąć. Nie, o, dobra, jest, jest, buźko. Jest, jakaś ona mała jest, ja mam za dużą twarz. Czy nie? Dobra, nakładamy. <gasps> Jezu, jaka zimna, jaka zimna, ale... Jezu, nie, dobra, jednak duża, bo aż mi na włosy zachodzi. O, czy ty nie przygotowałam się, trzeba było sobie opaskę. Mam taką opaskę, e, nie wiem, czy słyszycie, co ja mówię? Mam taką opaskę do robienia masek. Mhm. No tu jest coś dziwnie. Poczekajcie, ja to wszystko wiecie w podglądzie. O nie, ona jest jednak duża strasznie. Nie wiem, jakoś tak sobie ją... O, o.
Jeśli chodzi o maseczki takie w płachcie, to Sylwia, pozdrawiam cię. Sylwia S. <laughs> Jest maniaczką masek. No. Dobra. Chyba tak, nie wiem. Daj znać, Sylwia, co zrobiłam źle, bo na pewno coś zrobiłam źle. Ona jest strasznie duża jakaś, wiecie? Chociaż może nie. Dobra, i teraz jest napisane, że... To tak głupio mówić. Teraz jest napisane, że mam się relaksować w piętnaście minut. No nie będę się relaksować. Zaraz mi się wyrenderuje film, to go wrzucę na YouTube'a. Niech już się wrzuca, bo ma dziesięć giga pojemność, także będzie pewnie to trwało z trzy godziny. No matko, tutaj strasznie tak dziwnie zjeżdża. Dobra. Pozaginałam. Aj, to kitu ja jestem do maseczek. Dobra. Dobra, czy nie? Czy tu sobie jeszcze tak, czekajcie, naciągnę ją. O. O. Tu takie się te robią. Bolce takie wystają. O, dobra. Bolce, co ja gadam. Dobra, no jakbym była po jakimś zabiegu typu operacja plastyczna całej twarzy. Okej, a gdzie jest nos? Ja pierdzielę, <laughs> właśnie co ja zrobiłam. O nie, ja to mam... Potargałam? Ja to mam pod spodem, czekajcie, ale falstart. Czy nie? Tak. No mówiłam, że nie robiłam maseczki sto lat. Mówię, że coś mi tu nie gra, że jakoś ta Sylwia inaczej zawsze wyglądała. O, no teraz to ma sens, dobra. Słuchajcie, dwa razy do trzech sztuka, ale ja już chyba za drugim razem ogarnę. No, jest i na nos. Ha, nos też będzie rozświetlony, o co? Czekajcie, o tu, o, dobra. Dobra. <laughs> Element humorystyczny w tym smutnym świecie jest. To dobrze. Tak musi być. Dobra. Dobra, chyba jest dobrze. Nie czuję się za dobrze w tym, ale chyba jest dobrze. W sensie niewygodnie mi. O. Tak to będzie. Ale tu coś krzywo na, na ustach. Dobra. Słuchajcie, za piętnaście minut wracam, ściągam i zobaczymy, jaka ja będę rozświetlona. W międzyczasie wykąpałam też kurczaczka, także relaksujemy się teraz razem. Czas minął, więc słuchajcie, ściągamy. Ona mi się tutaj cały czas odklejała. Powiem wam, że ona nie jest wcale sucha jeszcze. Może powinnam poczekać dłużej, ale w sumie siedziałam nawet nie piętnaście, tylko dwadzieścia minut. Dobra, ściągam, bo mi się dziwnie mówi. Powiem wam, że trochę mnie piekło pod nią. Nie wiem, czy tak mi się tylko wydawało, czy co.
Ale trochę mnie twarz piekła. I uwaga, proszę bardzo, czy ja jestem już rozświetlona? <laughs> Ale strasznie dużo zostało. Tam jest napisane, że to jest taka maseczka, której nie trzeba zmywać. Że właśnie delikatnie wmasować e, to, co zostało. Ale powiem wam, że strasznie dużo tego zostało. Ja nie jestem teraz rozświetlona, tylko mam wrażenie, że bardziej to ja się świecę jak tłusta. Oj. Co? I co powiecie? Jest to rozświetlenie? Nie, no wiadomo, że tam po jednym razie maseczki to tam nic nie będzie, ale... Znaczy, no nie no, w sumie maseczka to jest, to powinno już coś być widać, ale nie aż tak, żeby wiecie. No nie wiem, ja tak w podglądzie to widzę, że buzia jest zaczerwieniona, bo faktycznie, no powiem wam, że naprawdę trochę mi piekło. Trochę mnie piekło. Przepraszam, komputer. Dobra, słuchajcie, ja tak jak wam pokazałam, umyłam kurczaczka i będę teraz y, się zabierała za jego przygotowanie. Tam go troszkę doprawię, niech on sobie chwilkę jeszcze poleży. Y, I y, wezmę was do łazienki. Tak jak wam powiedziałam, obiecałam, pokażę wam, co mam na ustach i y, pokażę wam też tą y, taką nowość, która do mnie ostatnio trafiła. Powiem wam, że przyjrzałam się w lustrze i wiecie co, że faktycznie ta twarz jest taka, ten kolor się troszkę zmienił, jest faktycznie inna. Okej, zabieram was, tak jak obiecałam, do łazienki. I już wam pokażę, co ja mam teraz na ustach. A mam pomadkę z firmy Max Factor. Wygląda ona o tak. I ja mam w kolorze... <clears throat> Oj, przepraszam. Ona była w jakiejś promocji w Bootsie, także wzięłam. Poczekajcie, tutaj nie ma koloru. Mam pudełeczko też. Lipfinity sto osiemdziesiąt Spiritual. Coś takiego. To jest takie duo i zachęciło mnie to oczywiście dwadzieścia cztery godziny. I że są dwa produkty. Natomiast ja tego drugiego nie używam. Ten drugi to jest, już wam pokażę. Pierwszy to jest właśnie ta pomadka z kolorem, a drugie to jest coś takiego. I to jest, oj, ciężko jedną ręką. I to jest, e, słuchajcie, tak jak jest napisane, że jest jakby drugi krok. I to powinno się nałożyć na pomadkę i to nadaje takiego błysku. O, zobaczcie, już mam, ale ciężko jedną ręką wszystko, jeszcze lewą. <laughs> O, widzicie? I to nadaje takiego, wiecie, tam jest napisane, że takiego właśnie efektu nawilżonych ust, bla, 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 z kolorem właśnie. Ale nie wiem, jakoś wolę bez tego blasku, wolę jednak maty. Jeżeli już mam coś kłaść na usta, to wolę jednak maty. E, to to. A druga rzecz, słuchajcie, już sobie tutaj tylko sięgnę, ale jestem zaczerwieniona strasznie po tej maseczce. E, druga rzecz to jest e, To akurat dostałam od Łukasza, on to dostał w pracy, czasami tam dostaje y, jakieś takie różne kosmetyki, które po prostu jakby ich magazyn już nie będzie, jak to się mówi, o Jezu, nie transportował, tylko uh, no rozprowadzał, tak? Ich magazyn już nie ma umowy z tą firmą. Jest to firma Laura Geller, New York, nie wiem, nie znam. Illuminating Body Mist. I to jest nic innego. Gilded Honey, a to ma nawet jakiś kolor. I to jest nic innego, jak, słuchajcie, ja to potrzęsę. <clears throat> Jak taki olejek, to nie będzie na pewno widać teraz w kamerze, z, o nie, widać. Z takimi, słuchajcie, drobinkami do ciała. I ja sobie to spróbowałam. To jest normalnie w sprayu, także nie, nie otworzę, bo mam śliską rękę jeszcze po tej maseczce, po tym, po tej esencji. E, I to jest nic innego, słuchajcie, jak ma firma N Y X. Nux, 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 N Y X nie. Się zawsze mylę, zawsze w szafie N Y Xa szukam Nuxa, bez sensu. <laughs> Także firma Nux ma taki olejek e, właśnie do ciała z takimi drobinkami, to przepięknie to wygląda na skórze. Ja to próbowałam wczoraj wieczorem, nie próbowałam jeszcze tego w słońcu, czy to nie będzie taki chamski brokat, ale z tego co widziałam, to na ręce to nie. Także coś fantastycznego, jeśli będzie słońce, na nogi, przepięknie się będzie ta skóra mieniła. Także jestem strasznie ciekawa. Sprawdziliśmy na internecie, to kosztuje trzydzieści funtów, także straszna drożyzna. Więc zobaczymy, czy jest to warte tych trzydziestu funtów, słuchajcie. Dobra, ja już będę tego vloga zakańczać. <clears throat> Tak chciałam się do Was e, po prostu bardzo odezwać, bo ostatnio no niestety nie dzieje się za dobrze. E, może nie bezpośrednio u nas, na szczęście, ale nie dzieje się za dobrze w naszym otoczeniu. Po prostu no co chwilę coś, co chwilę coś jest nie tak, wiecie, i, i tak po prostu miałam potrzebę e, zmusić się przekazać komuś dobrą energię, żeby, wiecie, nie siedzieć, nie zasmucać się, tylko stwierdziłam, że nagram vloga. Na vlogu nie chcę absolutnie nikomu przekazywać złych emocji, nie chcę być smutna i tam, wiecie, zamulać i narzekać i płakać. Także powiedziałam, nagram dzisiaj vloga, nagram dzisiaj ten film o telefonach, może jeszcze wejdę na live'a na Instagramie, pierwszy raz spróbuję, zobaczę, jak się wyrobię z czasem, tak, żeby po prostu siebie samą zmusić do, do wiecie, do ogarnięcia się, do wzięcia się w garść. Jakoś tak dziwnie wyglądam, jak tak stanę, to nie, bo mam światło złe, a tutaj znowu e, nie widać mi koka i wyglądam jak łysa. U, ale się światło zepsuło brzydkie. Dobra, kochani, lecę, lecę, lecę się zabrać za ten obiad i, i co? Nie obrabię dla was tego vloga i tak minie mi czas, już będzie wieczór i wiecie, i już będzie kolejny dzień, czyli coraz lepiej, mam nadzieję. Dobra, trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam was serdecznie, dziękuję wam bardzo, już dziękowałam w poprzednim filmie, ale dziękuję bardzo jeszcze raz za to, że tak was przybywa, że te subskrypcje mi rosną. Dziękuję wam serdecznie, naprawdę bardzo mnie to cieszy. Także do zobaczenia w następnym filmie. Pa!